Dobra, no to lecimy na żywioł. Tylko jeszcze jedną rzecz, dobra. E, trzy, cztery i... Cześć Fachu, witam cię serdecznie.
Witam, witam.
A słuchaj, zostawiłeś, dałeś nam możliwość zadania ci kilku pytań dla naszego małego community undergroundu w Polsce. E, nie wiem, czy ty w takim kiedykolwiek byłeś. Byłeś może w takim kiedyś?
Eee, kiedyś chyba byłem, wiesz?
A pamiętasz kiedy może?
Grałem w jakieś takie Eee, no to Dom Towarowy?
O kurwa, dobra, kojarzymy.
Taka Kojarzysz, kojarzysz?
Kojarzymy dom towarowy.
Eee, A W S T Akademia, A W S, A W S Quiz, A W S Kraken też.
Aha, to pamiętam. To pamiętam jeszcze, jak Brymat to komentował.
I no i no to chyba tyle, nie wiem, czy coś jeszcze było. Ale możliwe, że coś jeszcze było, nie pamiętam.
Dobra, dobra. Nie pamiętam, no to pewnie trochę dawno było, co?
Mm.
O, to widzę, że darmowa reklama wjeżdża.
A.
<laughs>
cztery lata temu to było, no, coś takiego.
Trzy lata temu, no to kurde, wtedy dopiero prawie, że zaczynałem z C S em. A właśnie powiedz mi o tych początkach, bo takie pytanie od ciebie zadał nam na przykład Husarz. Jakie były twoje początki z samym e-sportem, z swoją przygodą w ogóle z C S em?
Z C S-em jak to się zaczęło, ale w ogóle jak zacząłem grać w Uff, okej, no to dobra.
W ogóle, wszyściutko.
No to miałem z, kurczę, nie wiem, z osiem lat może, dziewięć. I widziałem, jak mój kuzyn grał w Countera jeden sześć. I mówiłem: kurde, spoko, nie? Fajny ten C S-ik. I zacząłem grać w tego C S jeden sześć, no i tak grałem długo, z dwa lata może. I bardzo dobrze mi się grało, też niezły byłem. Później zobaczyłem na YouTubie, i że jest taki Izak i on grał w C S G O. I właśnie później namówiłem mamę, żeby kupiła mi, e, C S A klucz taki to był na Allegro do kupienia. I na Steamie później grałem w C S A. No i tak później jakoś wyszło, nie? Że cały czas grałem w tego C S G O, jeszcze pamiętam, to grałem na takim laptopie, gdzie miałem z sześćdziesiąt F P S-ów i tam dusi-, dusiłem ludzi na M M-ach wtedy i później kupiłem komputer, znaczy rodzice mi kupili komputer, no i tak poszła gdzieś dalej moja kariera.
O kurde. Tak poszło. No a skoro już tak poszła twoja kariera, no to może właśnie jakie masz teraz plany? Yy, no bo w chwili obecnej jesteś rezerwowym w składzie Apogee na wypożyczeniu u kolesiów, e, więc powiedz mi właśnie, jakie ty masz plany na tę chwilę obecną i troszeczkę dalej.
W E, no, jestem wypożyczony u kolesiach i będę raczej na dłuższą metę wypożyczony. E, a tak w przyszłość, nie wiem co będzie, zobaczymy, po prostu na razie gram w kolesiach.
Okej, dobra. A tak właśnie mówiłeś mi na tych początkach z Izakiem i z kuzynem, a kto był taką twoją największą inspiracją w całym C S-ie, w całym e-sporcie?
W całym sporcie?
Tak.
E, Snax, na pewno Snax, tak jest.
Snaksiu. Nasza polska legenda. Dobra, dobra.
Legenda.
<laughs> A jakie miałeś właśnie trudności i doświadczenia, jak zaczynałeś?
Żeby dostać się tu, gdzie teraz jesteś, dokładnie.
Trudności? Eee, no na pewno bardzo dużo grindowałem i to samo w sobie było trudne, że było ca- cały czas trzeba było grindować, grindować, żeby jakby dojść do tego odpowiedniego poziomu, nie? I jak na pewno, jak już tak podczas połowy mojej kariery powiedzmy, dotychczasowej, to jak byłem na jakichś testach i jakby miałem problemy na początku z angielskim i byłem gdzieś, pamiętam, byłem na tryoutach chyba w Gamer Legion i tak średnio mówiłem po angielsku i to mi sprawiały na pewno dużo tru- trudności w tym. I właśnie, właśnie po prostu gdzieś jak byłem na tryoutach, gdzieś w jakichś E U teamach, to to były największe problemy właśnie, że to ten język i po prostu czułem się taki źle w takim środowisku. Ale z czasem właśnie jak grindowałem jakieś tam premki czy coś na Faceitach, to już przyszło mi na luzie to wszystko.
No też z takiego założenia wychodzę, że szkoła nie uczy angielskiego, tylko gra w C S A. Tak, tak samo się do matury przygotowałem.
No tak, tak, zdecydowanie. No.
E, a właśnie, już skoro jesteśmy przy tym posadzeniu, też takie dostałeś pytanie, jak zareagowałeś w ogóle na to, że cię Betclic posadził na ławce? Bo to była dość niespodziewana decyzja.
Eee, no, na pewno to była niespodziewana. Jeszcze, no jak w sumie to no nie było to za najlepsze doświadczenie w moim życiu na pewno. Było mi smutno, na pewno. I, no ale nie czułem jakiejś większej urazy do, do tam, do ludzi z składu. I po prostu no zaakceptowałem to, ale no to nie było najlepsza chwila w moim życiu.
No pewnie musiałeś się czuć trochę skołowany tym, co się stało.
No, dokładnie.
Rozumiem, no rozumiem. E, a tak propos już grania właśnie, to pytanie ciekawe. Ja oczywiście nie mam pojęcia e, w ogóle, jak prowadzą ci dwaj zawodnicy, no ale ty już wiesz, skoro takie pytanie spadło. Kogo prowadzenie ci się najbardziej podoba? Prisma czy Innocent? O, dobre pytanie chyba. Prism czy Innocent?
Eee, Podoba mi się Innocenta i Prisma. Równie dobrze.
Okej.
Nie, nie powiem, którego lepiej.
Pozdrawiamy obu chłopaków. No dobrze, dobrze.
Pozdrawiamy.
Pytanie kło lepiej, dobra, rozumiem. A Dream Team z, z teamu Polaków i z całego świata, jakbyś ułożył?
Z Polaków i całego świata?
Tak.
Ale najpierw pięciu Polaków?
Dokładnie, no, no, no.
Eee, Jacob, Hades, e, Kylar, pewno, Snax i dałbym siebie do piątego.
O, dobra, dobra, dobry, dobry początek. To zobaczymy w Dream Teamie E U.
A E U, E U skład, e, Molodoy, a światowy.
Znaczy ogólnie, ogólnie światowy.
No to Donk, Molodoy, Beat. E, dałem Kyosuke jeszcze i Aleksib.
O, Aleksib, no dość niespodziewane.
Niespodziewany.
Wie, przynajmniej przeze mnie, bo wiele osób mogłoby się nie zgodzić z jego prowadzeniem, no ale tutaj widzę, że lubisz jego prowadzenie. Gdzieś tam słyszałeś pewnie.
Lubię, lubię, lubię.
Czaję. A właśnie już jak przy Dream Teamach, co ty sądzisz w ogóle o tym rankingu V R S? Bo tu jest wiele opinii, wiele hejtu się na to wylewa i nie bez powodu. E, I wam też ten V R S raczej bardzo przeszkadza. Co ty o tym sądzisz w ogóle, o całym tym rankingu V R S-u?
Ja uważam, że jest tragiczny ten system. Jak ogólnie e, za online turnieje to bardzo mało punktów się dostaje, powiedzmy, a jak jedziesz na takiego lana, to kolesie na takiej Fragadelfii to zrobili plus trzysta punktów. Nie wiem, jaki oni mieli przed tym ranking, to chyba było top osiemdziesiąt, coś takiego. Bo Fragadelfii wskoczyli, wskoczyli na top dwadzieścia osiem Europy chyba teraz jest.
Tak, no coś koło tego pamiętam.
Więc ogólnie, ogólnie jest tragedia z tym i jeszcze organizatorzy to wykorzystują. Jak jakaś taka Fragadelfia, e, teraz jest ten Birch Cup, coś takiego, Polski w Gdańsku.
Mhm.
I robią tak, że wiesz, że trzeba płacić, żeby pojechać na turniej lanowy i tam grać otwarte kwalifikacje, powiedzmy, żeby zdobywać ten V R S, bo na tych turniejach lanowych po prostu więcej punktów jest.
No to jest totalny debilizm, zgodzę się z tobą. Tutaj już nawet oszustwa próbują wchodzić, bo już jeden taki lan został umorzony przez oszustwo. Jeszcze właśnie poza Birch Cupem mamy Betclicka w Polsce, który też robi swój turniej V R S. No ale poza tym mamy jeszcze taki dość nieznany ten turniej, on się nazywa... I kurde, na przykład Astralis samo w sobie wygrał tam jakieś mniejsze lany chyba yy, razem z innymi drużynami na takim azjatyckim lanie, to też skoczyli na samą górę praktycznie, znowu mogą zagrać w Majorze.
No tak, tak.
To jest totalnie głupota. Lepsze były R M R i te poprzednie możliwości do dołączenia przez e, kwalifikacje online.
Tak, no zgadzam się z tym. Ten, ten system jest tragiczny.
Eee, Skoro już mówiłeś o tych Polakach, właśnie tam e, głównie wymieniłeś tych starszych Polaków, tych znanych, no typu Snax, no Killer, to my już znamy te sklejki, nie? My już widzieliśmy to na polskiej scenie i właśnie co ty powiesz nam o tej całej polskiej scenie, dlaczego tak mało Polaków, a w ogóle drużyn z Polski jest na tierze jeden i dwa?
Dlaczego tak mało?
No, co ty o tym sądzisz?
E, c- ale o, co o tym sądzę, że tak mało jest?
Tak, i właśnie może tak odpowiesz nam na to pytanie, czemu w ogóle tak jest mało?
E, czemu jest tak mało Polaków? Mm, E, jakich mamy Polaków? Mamy Ultimate'a, Kasperskiego, Siuchego.
Mhm.
Kogo jeszcze tam mamy?
Nie wiem, ciężko powie-, ciężko mi teraz przypomnieć sobie właśnie tych zawodników.
No trzech, chyba trzech jest. Kasperski, Siuchy, Ultimate.
Już nie pamiętam, czy jeszcze jakiś, no ale chyba tak, no. Ale...
No jeszcze no Fiku był, powiedzmy, ale dobra, to już nieważne.
No Fiku właśnie odszedł z O G.
E, dlaczego jest ich tak mało w tier jeden? E, ciężko powiedzieć <laughs> szczerze, ja ciężko mi na to odpowiedzieć. E, nie wiem, tak szczerze, nie wiem, dlaczego jest ich tier jeden.
A na tierze dwa? Bo tutaj właśnie na tym tierze dwa powoli się polskie drużyny pojawiają. No S C Gaming, Kumistri chociażby. Nie wiem, czy kojarzysz chłopaków, e, gdzieś tam powoli raczkują już na tych wyższych scenach. Ostatnio Kumistri miałem przyjemność komentować chłopaków. E, dwa jeden przegrali przeciwko E S, no było blisko do wygrania tego spotkania. No i dwa jeden przeciwko Nexus, no to też Nexus niestety wygrało z nimi. No ale już powoli raczkują na tych scenach, e, te polskie zespoły na tierze drugim.
E, no tak, mamy, mamy dużo tier, tier dwa w sumie zespołów teraz w Polsce takich, znaczy no tier trzy powiedzmy, tier dwa to nie wiem, czy można to stwierdzić.
No trochę wysoko jeszcze polecieliśmy z tym, no ale taki tier dwa, tier trzy już powoli raczkujący.
E, no, ale ogólnie jeszcze wrócę do tego tier jeden, w sumie e, mogę dopowiedzieć, że jakby mało Polaków jest tego, że ciężko się przebić właśnie przez to tier trzy, tier dwa polskim drużynom.
Mhm.
E, I przez to jakby dopiero tak pojedynczo zawodnicy mogą zostać wyłapywani do jakby tych lepszych zespołów. I właśnie jakby przez to, że Polakom jest ciężko się przebić, to do takiego tier jeden to ciężko później jakby, żeby było więcej tych polskich zawodników w tier jeden. No, a mamy, no tylko taki Kasperski się przebił przez Akademię N I P-u, później tam poszedł do innej drużyny i wrócił znowu do N I P-u i gra w tier jeden.
Czaję, dobra.
E, taki Ultimate, który został wyskautowany przez Twista i grał wcześniej w P G Turów. No a Siuchy też w sumie grał w Mouse Akademii i dostał się do tier jeden później, więc jakby e, wszystko za drogą E U w sumie można uznać, nie? Że przeszli. A tak Polacy jakby im ciężko jest e, przebić się gdzieś dalej i tak może być mało Polaków w tier jeden.
Mhm. Eee, no to a co z tym tierem drugim, tierem trzecim właśnie? Czy właśnie o tym mówiłeś, że tier pierwszy po prostu ciężko się z tego tieru drugiego, trzeciego wyrwać do tego tieru pierwszego? Czy tak na to patrzysz, to jest twoja odpowiedź właśnie na to?
E, w sumie poniekąd tak, no. E, a jakie wcześniej było pytanie o ten tier drugi, tier trzeci, jakieś konkretniejsze?
Eee, czemu właśnie tak mało drużyn jest w tym tierze drugim i trzecim jeszcze w Polsce?
Czemu tak mało? A nie wydaje mi się, że jest mało drużyn teraz w tierze.
No właśnie to pytanie jest takie trochę mylące, bo to jest zadał jeden z naszych użytkowników Discorda, no ale właśnie patrząc na to, to mamy ostatnio dość sporo, bo mamy Minlate z trzema zawodnikami z Polski, mamy Kumistri, mamy S C Gaming i na pewno byście jeszcze znaleźli, no Reason Gaming teraz w końcu polski skład podpisało, no nie pełny chyba, ale w większości Polacy tam są.
Tak, tak. No ja uważam, że teraz na H L T V regionalnym to mamy dziesięć zespołów w sumie.
Chyba tak.
I no to jest całkiem sporo.
I sześć, siedem to gra w tym tier dwa, tier trzy, nie? Więc wydaje mi się, że to nie jest mało zespołów.
Chyba tak, no.
Znaczy, jak patrząc na taką Rosję, to, to jest oczywiście pewnie mało, ale całkiem dużo i tak mi się wydaje, jak na Polskę tych zespołów.
A to już powoli rosną. No i przynajmniej na, czy- na czysto gramy, nie musimy tam używać wspomagaczy albo krzywych kamerek, nie?
No, dokładnie, dokładnie.
E, a powiedz mi właśnie e, z tym tierem pierwszym w ogóle tam doszedłeś, jak zareagowali twoi najbliżsi, twoi przyjaciele, znajomi, rodzina na to, że chcesz zostać proplayerem w tej grze?
E, jak zareagowali na to, że no, moi rodzice ogólnie to zawsze mieli, że spoko, że mi wspierają mnie, pomagają, ale moja babcia zawsze była taka, że marnuje swój czas w sumie przy komputerze i żebym zajął się czymś innym. A tak reszta rodziny to w sumie bardzo w porządku była na to zapatrywana, że tak powiem.
A tak y, z ciekawości, jak teraz babcia się na to zapatruje? Czy nie, nie zmieniło się zdanie?
Teraz, teraz nie, teraz e, mnie wspiera, mnie wspiera.
<laughs> To dobrze. Pozdrawiamy serdecznie panią babcię.
Pozdrawiam.
E, a ile właśnie dziennie ćwiczysz e, na treningu? I jak ćwiczysz może? Coś nam powiesz o trochę o twojej rutynie treningowej.
Rutyna, e, kiedyś to miałem taką ciężką rutynę, że wchodziłem na D M a, robiłem sto killi, później wchodziłem na boty, robiłem tysiąc i dopiero grałem jakieś Faceity czy praki. Ale teraz mój dzień tak wygląda, że mamy ten z- trening zespołowy, powiedzmy o godzinie dwunastej, to o jedenastej wbijam, strzelam sobie na D M-ie, na botach. Później gramy, mamy ten trening, mamy teorię, mamy praki, gdzieś to trwa do godziny siedemnastej. osiemnastej, później robię sobie przerwę tak z godzinę i wbijam na jakieś Faceita, albo czasem nie, to zależy.
Czyli tak mimo wszystko wygląda na to, że po prostu nie jest to takie piękne życie, jakby każdy sobie wyobrażał tego e-sportowca, że to nie są te pieniądze wielkie, co pokazuje na przykład Trops na zdjęciach albo Karrigan na wycieczkach z żoną, tylko że to jest ciężki trening, ciężki całodniowy trening.
Oczywiście, oczywiście, no.
Trzeba pamiętać o tym, jak ktoś chce zostać e-sportowcem.
No jeszcze teraz to na pewno trochę mniej gram, ale wcześniej jak grałem, to ja się budziłem o godzinie dwunastej, jak byłem bez drużyny, gdzieś grałem na tym niższym tierze, tym albo pod ziemią, że tak powiem, to ja budziłem się o dwunastej i grałem do godziny trzeciej. I tak cały, cały czas, po prostu ja dusiłem po czternaście godzin dziennie. Czy ileś.
A jak to, jak to łączyć ze szkołą?
Jak to łączyłem ze szkołą? E, no ogólnie ja bardzo dużo omijałem lekcji i tak to wychodziło, że miałem po trzydzieści do dwudziestu procent frekwencji w szkole i w klasie maturalnej, to klasa maturalna to ja grałem w Apogee, to ja miałem dziesięć procent frekwencji w szkole. To był tamten rok i no udawało mi się zdawać ogólnie. Tylko po prostu dużo skipowałem tej szkoły, nie?
Czaję, czaję. Czyli tutaj C S, C S better, C S ważniejsze. To jest trochę taka historia Neokubskiego.
Tak, tak, dokładnie.
Eee, no a jaka jest twoja taka ulubiona mapa, która sprawia ci taką największą satysfakcję z gry i taka, z którą masz największy problem?
E, no, taka satysfakcjonująca mapa dla mnie to zdecydowanie The Ancient.
Oho.
Bo ja uwielbiam tą mapę. A taka, z którą mam problem, to The Dust. Nie lubię tej mapy za bardzo.
U, tutaj taki trochę ogień z wodą się styknęliśmy, bo ja właśnie mam na odwrót. Ja kocham Dusta, a nienawidzę Ancienta.
A, na odwrót masz no.
A właśnie, jak reagujesz na te nowe y, update'y co do Ancienta, co ostatnio wprowadzili?
No to na odwrót. No, tam wizualnie trochę zmienili, zmienili tam jedną zmianę z templem, że tam nie widać tego A-maina. E, no i w sumie no taki spoko update, za dużo nie zmienił. Na pewno zepsuli na początku, jak wyszedł ten update, że insta elbowy, czyli te insta, wiesz, granaty insta elki były zepsute.
Aha, no, no.
Znaczy, że zmienili respy, ale teraz już wróciły normalnie, więc w sumie tylko wizualnie trochę zmienili i ta jedna zmiana z templem.
Czy według dla ciebie taka zmiana na plus bardziej?
To może być na plus.
Dobra, rozumiem. No ja tam z Templi Wars właśnie nienawidziłem snajperów, że tam na milimetry kampili i było zawsze się ciężko przebić przez to. No ale już jak właśnie jesteśmy z tymi map mapami, to jaki jest taki twój map pool, który ty byś chciał zobaczyć? Co wywalić, co dodać? Bo tutaj wielu ludzi by się ze sobą biło.
E, minus Dust plus Cache. I, <laughs> i kurczę, minus Mirage na pewno. A jaka mapa za to? Nie wiem jaka mapa, może Tuscan?
O, Tuscan.
Za Miraża? No.
Tak właśnie widzę, że u graczy z tieru pierwszego ten Tuscan tak bardzo w sercu pozostał, że każdy chce go, tego Tuskana. Tak oglądam te e, shorty od H L T V, tam też widzę cały czas Shirio czy ktoś inny mówi ten Tuscan. Za bardzo, wszyscy go kochają.
No ja grałem, ja grałem kilka razy na Tusconie, to fajnie, fajnie, f- fajnie się grało. Albo, albo jeszcze minus Mirage i plus Jura, polska mapa, też by pasowała.
Cherry kropka P L, pozdrawiamy, zanim zacząłem streama, on powiedział, żebym podesłał linka właśnie, do tego bym chciał to poglądać.
Poz- Pozdrawiamy sery. O.
To będzie taka miła anegdotka dla Cherry'ego.
Okej.
E, a co jest właśnie najtrudniejsze w życiu pro gracza? Presja wyników, podróże czy coś innego?
No dla każdego indywidualnie, ale dla mnie... Dla mnie trochę taka presja, może jeszcze nie jestem z tym zaznajomiony za dobrze, ale na, takiej, na takim Bukareszcie, jak byłem, to był tier jeden pierwszy turniej, to no czułem dużą presję akurat i stres, więc no dla mnie to na pewno.
A jak z tym walczysz?
Jak z tym walczę, no e, to akurat pani psycholog mi pomogła, Ania Suder, która, o którą tam work, cały czas workowałem, w, jak byłem w Betclic Kaporzy. I no takie techniki relaksacyjne, że w sumie to trenowaliśmy tam w bootcampie, mm, że wdechy i wydechy po prostu, takie proste. No i trochę mi pomagało, na pewno.
Okej, czy tak się odstresowywałeś, można powiedzieć.
O tak, tak, dokładnie, no.
No raczej, to jest też ważna rzecz w sumie, taki kontakt z psychologiem. To też właśnie takie pytanie miałem na potem. No ale skoro już, że tak powiem, weszliśmy do tego, e, to powiedz mi właśnie, czy według ciebie kontakt z psychologiem we sporcie jest ważny i ile z niego korzystałeś?
Jest, jest na pewno ważne. Mm, a ile, znaczy ogólnie po prostu jest dobrze przegadać, jak są jakieś problemy w drużynie, przegadać indywidualnie z psycholog i później psycholog może jakieś takie za zajadanie albo jakiś problem sfiksować, który jest w drużynie. A ile razy tak indywidualnie rozmawiałem raz w tygodniu i raczej wtedy w Apogee każdy tak rozmawiał raz w tygodniu. No jeszcze na na bootcampach to mieliśmy takie sesje jeszcze, że razem byliśmy, razem rozmawialiśmy.
Czy to jest taki spokojny? A czy takie spotkania w gronie, taki okrągły stół.
Tak, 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 no.
Okej, no to czyli też bardzo ważne, czy na to wychodzi tak naprawdę, że z e, psychologiem trzeba mieć troszeczkę kontaktu.
Dokładnie, trzeba mieć.
Dobra, e, a powiedz mi jeszcze tak ode mnie, jak to jest, że ty siedzisz tyle godzin przed komputerem i ty nie masz problemu z oczami? Ja jako osoba, która no, komentuje, jestem komentatorem z takiego powiedzmy fachu. E, powiedz mi, ja tyle spędzam godzin przy komputerze, od czterech do sześciu może, to wiele mniej niż ty, a ja już na przykład mam takie problemy, takie problemy z oczami. Jak to jest, że ty ich nie masz?
Ja mam problemy z uszami, ja noszę okulary do kompute do monitora.
A dobra, dobra, <laughs> no nieważne.
Wiesz? Mam mam <laughs> mam problem. Teraz nie mam akurat, bo nie muszę, nie gram.
Czyli sami swoi.
Tak, tak, ale no mam problemy.
Kurde, no czyli nie mam takiego złotego rozwiązania jednak. Cholera.
Nie, nie ma, <chuckles> nie ma.
<laughs> Rozumiem. A powiedz mi, jakie ty dasz rady młodym graczom, którzy no, marzą o tej profesjonalnej karierze, którzy chcą w końcu gdzieś tam liznąć troszeczkę tego światowego pucharu?
E, na pewno grindować dużo. Po prostu grindować. Jeżeli kochają grać w te w C S-a, to muszą grindować wszystko, grać jak najwięcej. I później zobaczy zobaczą, ale po prostu grindować wszystko, co można. Najpierw te M M-y, jak jest naprawdę niski poziom, później przejść na Faceita i grindować Faceita. I później to wszystko wyjdzie.
No zgadzam się, nie zaczynajcie od Golda na, na Faceicie, bo skończycie jak ja się sturlacie do pięciuset elo i to będzie problem, żeby potem z tego odbić.
No.
Eee, a czy ty miałeś w ogóle jeszcze jakieś może oferty od innych drużyn, jak byłeś na ławce w Apogee, czy tylko od kolesi dostałeś?
Tak, miałem jeszcze od paru drużyn oferty.
A zdradzisz tam od kogo, czy takie bardziej nie, nie można?
Nie, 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 nie.
Dobra, rozumiem.
Lepiej nie.
<laughs> Lepiej nie. Znajdą cię i tam C S A w prawdziwym życiu porobią, no rozumiem. Eee, a z jaką osobą ci się grało tak osobiście najlepiej w twojej dotychczasowej karierze?
Najlepiej?
Najlepiej ze wszystkich.
Mm, najlepiej. Z Adrianem z Thunderflash to wtedy było.
O, z Adrian z Thunderflash. Oni chyba teraz, w Anonymo teraz chyba grały, ile się nie mylę.
Tak.
E, dzisiaj miał meczyk, właśnie komentowałem jeden z tych meczyków dzisiaj przeciwko T N C.
Tak, w Anonymo. Uuu, wygrał?
E, wygrali, no wygrali. Totalna dominacja chyba trzynaście do pięciu, no ale potem na Phantom już przegrali, więc nie, nie dostali się dalej w tych rozgrywkach polskich kwalif- kwalifikacji.
Okej.
Bo dzisiaj grali w tym y, jakimś turnieju, już nawet nie pamiętam.
Okej.
No ale widziałem dzisiaj chłopaka, no niezłe główki strzela chłopak. No to,
No, dobry jest i dobrym teammate'em jest.
to też go serdecznie pozdrawiamy.
Słuchaj.
Eee, I powiedz mi, to jest najważniejsze pytanie, które ci dzisiaj zadam, które w, za przeproszeniem wkurzy największy, no wkurzy wszystkich graczy C S, a nie tylko z Polski. C S dwa czy C S G O? Czy może jakiś inny C S?
Oj, C S G O. Zdecydowanie C S G O.
Gołcik, gołcik, widać, że gołcik.
Na, na, na zawsze w sercu, na zawsze.
To o to chodzi, dobrze. A czemu w ogóle właśnie C S G O?
Czemu? Ja w ogóle jakiś czas temu sobie zmieniłem na C S G O na chwilę i po prostu tam jak się strzela, tak się przyjemnie strzela niż w tym C S dwa, że to jest niesamowite. Wszystko w tej grze było lepsze w tym C S G O niż w tym C S dwa.
Oj, zgadzam się. Kurwa, nie da się grać.
To strzelanie i wszystko, wszystko jest lepsze w tym C S G O.
No, w C S-ie to nawet movement był trzy razy lepszy. To się z tobą zgadzam w stu procentach.
Był, no.
No a jaki jest twój ulubiony sport, no bądź e-sport, yy, poza C S-em?
Sport?
Tak.
E, tenis, tenis na pewno.
Tenis.
Dużo grałem w tenisa ze swoich czasów, jak miałem tam dwanaście trzynaście lat, teraz też czasem, jak mam jakiś, jak mam dużo wolnego czasu, to tam wyjdę na tenisa.
Aha.
Ale kiedyś dużo grałem w tenisa.
Czy troszeczkę tak jak Kubik.
Ziemnego oczywiście, nie?
<laughs> Zimnego.
Ziemnego, ziemnego. Jak, nie, Kubik to w padla, w padla Kubik z Izakiem.
A wpadlę, wpadlę, to oni wpadlę grałem. Dobra, czyli to malutka pomyłka z mojej strony. A to widzę, że ktoś obserwuje tą scenę.
Ale podobne, podobno. Ja, no nie żeby co, ja grałem z Izakiem w padla, nie?
Aha, no to kurde, widzę, że dobrze było.
I nie, bo raz, raz przyszedł do nas na bootcamp i tam poszliśmy na padla i graliśmy.
A wpadla się gra razem czy oddzielnie, czy pojedynczo? Tak jak, jak w tenisie zwykłym.
E, dwa na dwa, dwa na dwa.
I przeciwko komu grałeś, z kim?
E, Hypexem chyba wtedy na Izaka i Jacoba? Coś takiego było.
Kto wygrał? Kto wygrał?
Chyba Izak z Jacobem wtedy wygrali.
O kurde.
No.
<laughs> Czy troszeczkę oni tam lepiej byli przygotowani do tego spotkania?
A, lepiej byli przygotowani.
No kurde. E, a jak reagujesz e, na to, że jesteś w ogóle rozpoznawalną teraz osobą właśnie? Że na przykład z Izakiem, kiedyś oglądałeś Izaka, a dzisiaj to normalnie z nim możesz na siema przyjść, nie? Tak ty się z tym czujesz, że jesteś tak rozpoznawalną osobą i że w ogóle masz swój własny fanbase.
Czuję się tak samo. Ja nie odczuwam tego.
Nic nie zmieniło.
Nic się nie zmieniło totalnie.
Czyli osoba, która nie ma dużego parcia na szkło.
Nie, totalnie nie, akurat.
Znaczy to dosłownie sami swoi. A twoja właśnie taka najmocniejsza i najsłabsza strona w grze?
Naj, najmocniejsza strona to wydaje mi się, że komunikacja. A taka najsłabsza to wydaje mi się, że stabilność, jeżeli można tak powiedzieć.
A w czym konkretnie?
No może. Stabilność, no nie ukrywam, ale czasem mogę mieć tak, że przez dwa tygodnie strzelam naprawdę dobrze, a później przez jakiś okres kolejny trochę spada mi ta forma i indywidualność sama.
I próbowałem znaleźć sposób na to, ale ale nie znalazłem. Czy to chodzi o moją rutynę, czy o coś, po prostu tak mam od jakiegoś czasu.
Okej, właśnie chciałem o to pytać, jak ty sobie z tym radzisz?
Ciężko mi to znaleźć, ciężko mi to znaleźć.
No właśnie chciałem zapytać, jak ty sobie z tym radzisz, bo wielu Polaków, znaczy nie wiem, Polaków czy za granicą też tak jest, ale wielu ogólnie graczy u nas ma ten sam problem.
Znajdę.
Raz zagrają super, a potem przez dwa tygodnie jest kaszana. Ale no skoro też nie widzisz tego, nie masz tej złotego klucza, tej złotej odpowiedzi, no to chyba nie pomożemy im dzisiaj.
Nie, nie pomoże.
E, a powiedz mi, jakieś zabawne historie z bootcampa masz może?
Eee, oj, nie pamiętam, wiesz, bym musiał sobie przypomnieć, ale chyba takich nie mam.
Nie masz takiej, no dobra, a tu już właśnie pytałem cię o psychologa, a przyglądasz się w ogóle właśnie scenie polskich drużyn, a był jakimś pojedynczym jednostką?
Przyglądam się na pewno polskim drużynom. Eee, no i przygl no i przyglądam się w sumie kilku osobom, że tak powiem, ale ale nie chcę mówić komu.
Dobra, dobra, nie będziemy, nie będziemy zdradzali, to osoby będą tak na cichaczu.
Tak.
Eee, a powiedz mi jeszcze tak na sam koniec może, jakie ty masz postanowienia wobec siebie na zbliżający się rok?
Zbliżający się rok. E, to chcę zarobić milion złotych, kupić Porsche, e, jakiś nowy dom może też, jak zarobię. I dostać się do Navi i dostać się do Navi.
Okej, okej. No nawet, czy to jest taki twój dream team, do którego chcesz się dostać?
Tak, tak, tak.
Dobra, chcesz grać, dobra, czyli to stąd ten Aleksib się wziął, stąd się ten Aleksib wziął, chcesz z nim grać.
Tak, tak.
Rozumiem. No to słuchaj stary, ode mnie to jest na dzisiaj wszystko, ja ci bardzo dziękuję za wywiad. Eee, jeszcze takie pytanie ode mnie, czy chciałbyś coś powiedzieć do fanów, którzy to obejrzą z naszej społeczności undergroundu? Tak coś od siebie, z serduszka.
Serduszka, jeżeli oglądacie to, żeby być prograczami, grindujcie, moi drodzy, grindujcie i osiągnijcie to, co chcecie.
Rozumiem. No to ja ci bardzo dziękuję stary za dzisiejszy wywiad i mam nadzieję, że się jeszcze kiedyś spotkamy, bo chyba niedługo się spotkamy nawet w Łodzi, o ile się nie mylę.
Oj, spotkamy się, spotkamy się, nie?
Spotkamy się, więc tam jeszcze coś może ci zagadam.
Ready. Zagadaj, zagadaj.
Zagadam. Może też jakieś tam jeszcze nagramy kilka rzeczy wspólnie, bo ty będziesz grał w barwach Los Kogutos.
O! Los Kogutos, tak.
Dobra, dobra, no to ja ci...
Na no w pierwszym w pierwszym meczu na ten, na moją drużynę, w której jestem na wypożyczeniu.
No, no. No, na kolesiu. <laughs>
Niestety, no ale no trzeba zrobić, co trzeba, nie?
No moi koledzy to będą komentowali właśnie ten mecz Bambik z Piaskesem, także zobaczymy. No emocji mam nadzieję, że będzie dużo.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy chłopaków. No dobra stary, to ja ci się nie zawracam już głowy.
Tak jest.
E, dzięki bardzo za wywiadzik, bo już tutaj widzę, że trzydzieści minut siedzimy.
Okej, dziękuję.
E, trzeba tylko jakąś fajną surówkę potem obrobić i stary, widzimy się na lanie.
Widzimy się, stary.
Dobra, <laughs> dzięki serdecznie, trzymaj się, siemano.
Trzymaj się, dziękuję. Hejka.
Cześć, cześć.